Siemano wszystkim widzowie, z tej strony Mateo. Witam was w kolejnym odcinku Army 3 na modzie Antistasi. Zakończyliśmy tam, gdzie wczoraj. No i są pytanie, czy co, wolę nie ryzykować, bo jak oni mnie wyspotują w pojeździe, to już nigdzie im nie pojadę. Niech moi najpierw wysiądą. Niech idą gdzieś tam. Będą bardziej schowani. A my się postrzelamy.
Rifleman, 100 meters, just up ahead. Cover me while I load.
No, ten Browning daje radę, powiem szczerze. No i wszyscy. No i roadblock rozwalony. Dobra. A, jeszcze tam gdzieś szli jacyś z tyłu, dobra. To niech oni tam spokojnie z nimi walczą. A my sobie tego podniesiemy. Więc tak, jedziemy do miasta Modergat. Zawieźć im jakieś zapasy. Okej, oni tam się podnoszą. <clears throat> Jedziemy tam zawieźć zapasy. Ale musimy jednak zrobić całą trasę na undercoverze. A niestety roadblocki mogą nas rozpoznać, że tak powiem. Dlatego muszę je niszczyć, żeby właśnie nas nie wyspotowali, bo jak nas raz wyspotują, to dopiero po pół godziny możemy włączyć kolejny raz undercover. Na pewno tu jeszcze po drodze będzie jakiś roadblock, przez co no, wiecie, wolę jednak podjechać bliżej, niż gdzieś tam na daleko się z nimi bić. O. Coś jest ciekawego. Co, weźmiemy, wyrzucimy tylko te granaty i plecak. Dobra.
Dobra, dobra. Gdzie lat? No i tak, i chciałem dobrze i w sumie tak muszę podwójnie wyjmować wszystko. To zrobimy jednak na odwrót. To załadujemy jako pierwsze. Bo wydaje mi się, że jeszcze są przeciwnicy, gdzie tam mi jakby coś pokazywało. No dobra, to idziemy. No i tam się też z kimś strzelali, dlatego. Tam widzę, muszę jeszcze jednego puścić. Tutaj. Dobra. Kurwa. Dobra, coś, ale mnie wystraszył. Ale mnie wystraszył, wam powiem. Umieraj, pało. Ile on może przeżyć, no, takich strzałów. Dobra, nie żyją, ja się uleczę. A tamten widzę. Medyk widzę, że sobie poległ. Coś go postrzeliło chyba. To go podniosę. Dobra. I teraz mi się wydaje, że będę mógł normalnie ich zlutować tą skrzyneczką.
Changing mag.
Mam nadzieję, że pójdzie. Poszło. Co tu mamy? Strzelbę, czyli to tak było. M14, M16, M4, M4A1. Fajnie. Dobra, wiecie co, ja wezmę stąd broń jakąś. M14 wezmę na chwilę. Dobra. Wrzucę do tej skrzynki, nie wrzucę. No to dupa, no nie wrzucę, to nie wrzucę. O, dostaliśmy jeszcze misję Destroy Artillery. Gdzie ten artillery jest? Tam gdzieś jest. Do 12. Dobra, mamy na to jeszcze kupę czasu.
Dobra. To my lecimy, musimy to zawieźć. Ja widzę, że podnoszą się znowu. Reanimuję. O, nie zreanimuję go, bo ten. Zreanimujesz go, byczku? Dobra, myślałem, że już jedzie kolejny jakiś ich ten. Dobra. Tego puszczam. Spierdzielaj stąd. Nie przejedź go, proszę cię, nie przejedź go. Dobra, ale... Ja pierdolę. Tragedia, wam powiem, tragedia. Tego strzeliłem do niego, bo inaczej by nam po prostu rozjechał wszystkich. A nie mogę do tego dopuścić. Czy coś tu jest w środku? Nie ma nic. Dobra. Wstawać i jedziemy, kurde, wszyscy, bo czas goni. Dobra. Wszyscy siedzą? Nie, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Dobra, jedziemy. <clears throat> Tam ci leżą, ale oni mnie mało obchodzą. Idziemy dalej. Mamy cały czas... O kurwa, tutaj ta łódka pływa. To muszę zapamiętać, że tu mamy taką łódkę. To jest granatnik, z tyłu minigun, więc trzeba na nią uważać bardzo. Kurwa, kolejny roadblock. Wiecie co? Nie zatrzymuję się. Jadę po prostu przez nich. No, jadę po prostu przez nich. Dobra. Nie ogarnęli, że mogą do mnie strzelać, więc po prostu jedziemy dalej. Na razie dam im, żeby wstrzymali ogień. Nie strzelali do niczego. Żeby tam odbić, jechać już przez las, ale dobra. Dobra, damy radę jakoś.
O jebane. Teraz będziemy jechać pod tą górę. 3 dni. Ale dobra. Tak naprawdę, jeżeli coś się wydarzy po drodze, no to jeszcze to zobaczycie. Jak nie, to widzimy się po prostu na miejscu. Żeby was też nie zanudzać taką jazdą po prostu. Powiem wam tak. Jadę sobie teraz tędy. Wyjechał nam na czołówę tamten mrab. I dosłownie zajebał nam wszystkich. Dobra, jeździć możemy. Mam taki... Okay, i wszyscy ogólnie nie żyją. Ja pierdolę. Jest trochę słabo. Ale jedziemy jakoś. Dosłownie wyjechał nam na czołówkę mi wyjechał. Nie zdążyłem tego nagrać, bo po prostu nie nagrywam wtedy, a włączam dopiero jak coś się dzieje. To była taka szybka, dynamiczna akcja, że nie zdążyłem tego nawet włączyć. Dosłownie z naprzeciwka wjechałem mu na czołówkę, zacząłem strzelać go z pistoletu, ale nie zastrzeliłem tego strzelca. No i tak właśnie skończyłem. Ale co, kontynuuję jazdę i widzimy się po prostu na miejscu. No chyba że znowu coś się wydarzy. Choć mam nadzieję, że się nic nie wydarzy. Dobra, powiem wam tak. Przyjechałem tutaj. I tak, tam jest roadblock. Tu jest, nie wiem, gdzieś są, jeszcze biegają. Tu ich jest masa. Jeden wszedł mi na górę, ale udało mi się go zabić. Tam kilku jeszcze wystrzelałem. Ale ogólnie powiem wam, że jest no dość ciężko. A mam jeszcze 7 minut tylko. Ach nie, to mi sfailuje to. I powiem wam, że nie jest łatwo. Okej, przeładuj. Ale dziwny dźwięk animacji jest. Która strzelba wygra? Oczywiście, że moja. No, we dwóch padli, wow, nice.
No myślę, że muszę powoli stąd się ewakuować, wyjść i tą paczkę wyrzucić już. Tam jeszcze w środku łazi jakiś. <clears throat> Dobra, jeszcze jeden tam jest. Chyba że go też zabiłem, nie wiem. Dobra, wiecie co, zejdę sobie stąd. Wrażenie, że gdzieś tu jeszcze ktoś łazi. Nie, chyba wszyscy tam poszli, mi się wydaje. Dobra, idę tutaj i idę... Wyrzucę tą skrzynkę, żeby ona już zaczęła się ogarniać. Wyciągnę z niej może sobie... Dobra, dawaj ją tutaj. A to muszę. Tylko pytanie, czy tutaj zadziała. 30 metrów to powinno dać radę. Dobra, dało radę. Mamy półtorej minuty teraz oczekiwania. No, muszę wziąć coś, czym mi się będzie lepiej strzelać. Dobra, dobra. Ten dym wyrzucę, to wezmę tutaj. Wyrzucę na ziemię i wezmę sobie jeszcze amunicję do tego. Dobra. Powiem wam, że naprawdę ciężko tu było. Jak ja tu podjechałem, zobaczyłem tylu przeciwników, to myślałem, że się zesrał na miejscu i tyle. Ale chyba jest dobrze. Tam niby kogoś pokazuje jeszcze na mapie. A nikogo tam nie widzę. Tak, tam. Za tamtym budynkiem od razu. Dobra, 16, 15, 14, 13. Dobra, to ogarnęliśmy.
Pozbierałbym, zobaczymy, jak nam, żeby zebrać wszystko. No właśnie, kogoś jeszcze im pokazuje. I to właśnie tam pokazuje. Wiecie co, ja się tam przejdę, bo teraz mam lepszą broń. To mogę spróbować tam podejść. Wiecie, nie ma co też ufać tej mapie w 100%, bo on może być gdzieś indziej. No okej, tu w środku też nikogo nie ma. Nie wiem, czy umarł, czy nie. Tych mi się nie chce podnosić, bo to jest dla mnie bez sensu teraz i za dużo czasu na tym stracę.
Holy shit, they just got one of our guys! Friendly down! Holy shit, they just got one of our guys!
Dobra, to jedzie cywil. Dobra. Padli. Dobrze jest. Chcę go dobić od razu. Ale tamten nie wiem, czy umarł od razu, czy nie. Wiem, że trafiam, bo widzę krew, ale chyba umarł. Tam jeszcze ktoś żyje, bo dym rzucił. Okej, ten nie żyje. Skądś strzelił? Uuu, przyjechali to jeszcze mocniejsi. Widzę, bo inaczej są wyposażeni.
Jesus Christ, I'm hit!
Co, mają w ogóle nokto i w ogóle.
Kurwa, amunicja. Jest jeździ jakiś chłopak na kładzie. Ma wyjebane, że tu wszędzie wokół niego strzelają. Ale jeszcze coś strzelało, ale nie mam pojęcia, kurde, skąd. Na mapie nie mam nic, kompletnie nic. Co, zejdziemy? Ja sobie kliknę, może już nie żyją wszyscy. Tak, okej, wszyscy nie żyją. Jeszcze idę, tylko muszę ich podobijać, wiadomo. Żeby zebrać z nich wszystko. Tylko tak jak tutaj to się poddał chłopek. Dobra. Też się poddali, to ich muszę puścić. A wrócić to chyba tym wrócę, bo tym kamazem to ja będę jechał i jechał. Jak wam powiem. No dobra. Jeszcze raz sobie lód, żeby na pewno zebrało wszystko. No właśnie, jeszcze coś zebrało. 4 no to mamy, fajnie. Jakieś hełmy, coś tam, kurczę, a bronie, jak z bronią stoimy. 15 beretek. 8 mamy tych długich strzelb. 6 emek. 8 M16 z rączką. Ale dobra, już nawet jak pistolet brać, to M9 będziemy mieli, więc fajnie. Chyba w ogóle poprawili RHS-a. Kiedyś nie dało się w ogóle prawie w żaden pojazd RHS-a, no w ogóle w żaden pojazd RHS-a nie dało się skrzynki włożyć. Chyba coś porobili z tym. Więc to. Ja wracam do bazy i zajmiemy się potem tą artylerią. <clears throat> Także albo zobaczymy jeszcze. Ale na pewno wracam do bazy. Ale no oszczędzę wam tego, bo nie, bez sensu to oglądać.
Dobra. Byłem już w bazie. Wziąłem sobie teraz auga. To jechałem i jak jechałem, to wydaje mi się, że tu coś widziałem, że tutaj coś jest też. Wziąłem niby skrzynkę do lutowania, ale nie wiem, w sumie, nie wiem, czy jakieś robiłem to, czy nie. Ale prawdopodobnie tu może być trochę przeciwników. A no są, patrzcie, jest nawet z 50, więc ją muszę pierwszą ubić. Dobra, dobra, dobra. Dobra, został jeden ziomek. Dobra. Dobra, idziemy, bo tam na znaczniku jest ten moździerz. Myślałem, że to jeszcze ktoś żyje i coś i się odezwał. Dobra. Czy jakbym od drugiej strony podjechał, nawet bym tego nie zauważył, że tam są jacyś przeciwnicy. Muszę wziąć i rozstrzelać to jeszcze. Kaszlnięcie. Albo nie muszę rozstrzelać, tylko w sumie, że rzucę tu granat w to. Więc to zdetonować. O, idealnie na środku. Nie zniszczył tego. O, ten się odbił. Może zaraz się to zniszczy w sumie. O, i zniszczyło się. Elegancko. Więc możemy wracać do bazy. Dobra. Albo tu podjadę z tą skrzynką, lutnę ich, bo to jest zawsze 5 przeciwników zlutowanych.
Że tamten miał chyba Stingera mi się wydaje, albo Mavsa. Znaczy Smawa. Umieraj no. Ile w nich można strzału wystrzelić, no naprawdę. Jak się strzela w nogi, to szybciej umierają, zauważyłem. O, no i umarł. Strzeliłem mu w nogi i umarł. No widzicie, no. Przeładuję sobie jeszcze tego auga. I zaraz jeszcze tego jednego chcę dobić.
Somebody get me a fucking
Mogę go przeszukać. Właśnie o to mi chodziło. Mam samochód tam, więc zaraz tutaj podjadę. A sobie nawet nie muszę podjeżdżać, mogę chyba sam do nich nawet lutnąć. Powinno ich zebrać. Mam ustawiony ten taki większy zasięg. O, to miasto w ogóle się przejęło. Nie wiedziałem. Także idę sobie, lutnę ich. To jakby złożyć tą 50. Na pewno będzie w dwóch plecakach wtedy. Złóż. O, elegancko, patrzcie. Mamy teraz, kurczę, 50 będziemy mieli. 50 kala Browninga. Także fajnie. Wtedy jak będzie trzeba coś zrobić, nawet jakiś fajny ten jakiś konwój ambush czy coś, rozstawić się z taką i można wtedy fajnie postrzelać. Tak wam powiem. <clears throat>
I'm being suppressed, brothers!
Oho. Kurwa. Nie mam pojęcia, skąd strzelają. Aha, to będą spekopsy chyba jakieś. Ta, definitywnie. Kurwa, jak oni strzelają do mnie. To ten jeden tak strzela? No definitywnie chyba ich tam jest więcej troszkę niż jeden.
Hey, help!
Dobra, ale wiecie co, nawet nie wiem, nie widzę, skąd oni strzelają. To jest najgorsze. Tak poukrywani, że ich w ogóle nie widzę. Tam jakiś dym poszedł. Tam jest jakiś.
I też mam, wiecie, taką broń, co no, na dystans nie jest zbyt dobra akurat.
I'm getting shot!
Wiecie co? Ja się będę z nimi strzelał. Po prostu stąd uciekamy. Nie ma co się strzelać. Jak ja mam się strzelać, zaraz 15 razy tu zginąć. Kurwa. Dobra, uciekamy. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie robię długich, bo krótsze się lepiej ogląda. Ja uciekam. Zostawcie lajka. Kurwa. Zostawcie lajka. Piszcie jakiś komentarz. Zostawcie suba. A jak już zostawicie suba, to kliknijcie dzwoneczek, żeby Was nic nie ominęło. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.